Siema. Dzisiaj będziemy sobie czytać, a raczej ja będę czytała i powtarzała niki moich kochanych widzów z platformy szczur.tv. I czasami w sumie będę robiła takie filmiki, gdzie będziecie mogli napisać mi na przykład, jak wam dam znać, że no tego i tego dnia będzie czytanie ników konkretnych osób, które się zgłoszą. I chyba będzie git. No i to samo zrobię teraz. Więc tak po 2 minuty jedną osobę. Bo może ilościowo nie jest dużo tych ników, ale liczy się jakość, a nie ilość. No. To zaczynamy. Ok. Pierwszy jest Matidziuby. Więc ja nastawiam stoper i let's go. O, nie trafiam. Już tylko teraz jakiś mikrofon stawić, dobrze. Matidziuby, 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 Dziuby, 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 Matidziuby, Mati, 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 dziuby, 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 Matidziuby, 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 Mati Dziuby, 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 Mati, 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 Dziuby, Dziuby, Dziuby Mati. Matidziuby. Matidziuby. Matidziuby, Matidziuby, Matidziuby. Matidziuby, Matidziuby, Matidziuby. Mati, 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 Mati. Mati, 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 dziuby, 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 dziuby. Dziub, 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 dziub. Matidziuby. Mati. Dziuby. Mati. Dziuby. Mati. Dziuby. Mati dziuby. Mati dziuby. Mati dziuby. Mati dziuby. Mati dziuby. Mati dziuby. Dobra. 2 minuty 6 sekund. Zeruję. Teraz Marcel będzie. Marcel, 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 Marcel. Marcel, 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 Marcel. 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 Marcel, Marcel, Marcel. Marcel, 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 Marcel. Mar, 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 mar. Cel, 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 cel. Marcel. Marcel, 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 Marcel. Marcel, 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 Marcel. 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 Marcel, Marcel, Marcel. Marcel. Marcel, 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 Marcel. Marcel, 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 Marcel. Mar, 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 mar. Marcel, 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 Marcel. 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 Marcel.
Marcel, Marcel. Okej, 2 minuty 4 sekundy. Kokos. Kokos, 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 kokos. 2 minuty, szlak. 5 sekund. Maciej Inżynier. Jako kolejna osoba. Nawet nie wiecie, jak bardzo chce mi się beknąć. Maciej Inżynier. Maciej Inżynier. Maciej Inżynier. Maciej, Maciej, Maciej. Inżynier, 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 Maciej, Maciej Inżynier. Maciej Inżynier, Maciej Inżynier. Maciej Inżynier, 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 Maciej, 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 Inżynier, Inżynier, Maciej, Inżynier, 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 Maciej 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 Inżynier, Maciej, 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 Maciej Inżynier, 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 Maciej Inżynier. Okay. 2 minuty i 6 sekund. Kolejny będzie Kutatus. Myślę, że będzie się tutaj nadawał ten nick. Kutatus, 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 Ku, ta, tu, ku, ta, Kutatus, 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 Kutatus. Jak tu się nie pomylić przy takim niku? Haruf. Haruf, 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 Chora miałam powiedzieć. Haruf, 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 H, A, R, U, F, Haruf, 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 Ojejku, Haruf, Haruf, Haruf jest pierwsza w nocy, by the way. Haruf, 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 Haruf. Haruf, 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 Haruf. 2 minuty 7. Leo, Leo, Leo. Leo, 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 Leo. Leo, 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 Leo. Leo, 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 Leo. Leo, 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 L, E, O, L, O, L, O, L, E, Leo, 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 Leo. Okay. 2 minuty 9 sekund. Dobra. To by było na tyle z czytania. Oho. Ogrzęzłam, musiałam wyłączyć mikro, żeby się odsunąć. Myślicie, że chciałam dźwięki zrobić, nie? Po prostu Sprzątałam okładkę, podkładkę. No. Dziękuję bardzo za oglądanie. Za jakiś czas zrobię taki event i napiszecie mi w komentarzach, czy chcecie być też na filmiku, żebym wasz nick czytała. Myślę, że będzie to fajne. No i co? Dobrej nocy albo dobrego dnia wam życzę. Link do wszystkiego macie w opisie. Do wszystkiego. W sumie to wszystko macie w opisie, to co możecie wiedzieć albo chcecie wiedzieć. No a jak nie, to też dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa, pa.